Język angielski, fiszki, samolot, odprawa celna, część 47. Dzisiaj nauczysz się 5 zdań związanych z odprawą celną. Każde zdanie zostanie przeczytane 2 razy. Będzie czas na powtórzenie. Następnie odbędzie się mały test, który pozwoli sprawdzić, co pamiętasz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. Powodzenia! Repeat after me. Powtarzaj za mną. Please have your passport ready. Please have your passport ready. Prosimy przygotować paszport. Tax. Tax. Podatek. Custom office. Custom office. Urząd celny. Paid. Paid. Opłacony. Unpaid. Unpaid. Nieopłacony. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. What will you say? Co powiesz? Please have your passport ready. Please have your passport ready. Prosimy przygotować paszport. What will you say? Co powiesz? Tax. Tax. Podatek. What will you say? Co powiesz? Custom office. Custom office. Urząd celny. What will you say? Co powiesz?
Paid. Paid. Opłacony. What will you say? Co powiesz? Unpaid. Unpaid. Nieopłacony. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.